Wiersz pochodzi z tomiku Wiersze do kawy. Wydawnictwo Warszawska Firma Wydawnicza. Luiza Rybak. Przepaść bolesna. U szczytu błękitem malowanego wzgórza stoję z sił jak z szat obdarta i taka samotna. Wiatr wieje i wieje, ciało moje w jego takt się chwieje, twarz blednieje, nikt mnie nie ratuje. Dłużej nie ustanę, sama dla siebie wciąż żyję. Co to za życie, gdy toczy się wciąż bez sensu i skrycie? A ja słyszę swoje jak wilk też samotny wycie. Stoję nad przepaścią, głos jakiś z oddali szepcze. To twój koniec. Patrzę w nieba stronę jak w świętą ikonę. Pochylam głowę i się modlę. Witaj, przepaści bolesna. Twa obecność jest doczesna. Błagam, wzdycham, jeśli mnie słyszysz, chwyć mnie tam na dole, gdzie rośnie złote pole. Pochowaj mnie wśród zbóż, a miejsce nazwij pełnią zórz. Czytał Czarek Papaj.